Siema, siema, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejnego questa. Tym razem mamy rzucić butelką oznaczone miejsce. No i teraz tak, gdzie znajdziemy te miejsca? Zaraz wam pokażę, ja sobie skieruję się na to miejsce, czyli na rybę. No i generalnie mamy jeszcze dwa takie miejsca, gdzie możemy rzucić butelką. Ja od razu polecam naszykować sobie emotkę, czyli rzut butelką, dlatego że będziemy troszkę musieli popróbować tak naprawdę porzucać, dopóki nam się nie uda. Ja sobie tutaj lecę, zaraz będziemy widzieć znacznik, ale oczywiście na początku przypomnę o subskrypcji kanału, łapce w górze oraz użyciu mojego kodu, jeśli wam filmik się spodoba. Jak widzicie, mam już rzut butelką, tutaj muszę rzucić butelką, ja sobie nas nastawiłem już. No i muszę po prostu próbować robić Bottle Flip Challenge tak zwany. No i dopóki ona prawdopodobnie ładnie nie wyląduje, no to mi questa niestety nie zaliczy. Już sobie właśnie to e, testowałem przed nagraniem, jak to mniej więcej działa. No nie będę <laughs> oszukiwał, że questik jest dosyć ciężki według mnie. E, trzeba się troszeczkę natrudzić. Znaczy po prostu jeśli ktoś lubi takie zabawy, no to z pewnością... O, widzicie, chłopu się udało już. No ja taki troszkę niewydarzony pod tym względem jestem. <laughs> Nie wiem zbytnio, jak to zrobić, ale mniej więcej tak to trzeba zrobić. Także no jak rzucić poprawnie, to wam raczej nie pokażę, e, bo będę pewnie tutaj próbował zaraz poza odcinkiem to robić, ale zasady znacie, wiecie, o co chodzi już. Także trzeba po prostu, żeby ta butelka ładnie wylądowała, tak? I wtedy wam zaliczy questika. No i teraz pokażę wam kolejne jeszcze miejscówki, yy, gdzie po prostu możemy zrobić tego questa. Możemy zrobić sobie przy lamie, czyli w tym miejscu, mniej więcej o tutaj jest ten znacznik. No i możemy jeszcze przy świni zrobić na pagodach pomyślności, gdzie znajduje się tutaj. No i mam nadzieję, że wy nie będziecie mieli takiego problemu z tym questem jak ja. No trzeba po prostu sobie potestować, tutaj popróbować mniej więcej jak to rzucić. Ja szczerze powiedziawszy nie jestem może fanem takich questów, ale mam nadzieję, że zaraz mi się uda. Może poza odcinkiem pójdzie lepiej. No i co? Dziękuję za uwagę, w razie jakichkolwiek pytań piszcie w komentarzach. No i to było na tyle, dzięki za uwagę, trzymajcie się, siema!